Czy ta sytuacja wydaje Ci się znajoma? Jest piękny dzień, słoneczny dzień. Spacerujecie z dzieckiem po parku, po lesie albo po prostu dookoła domu gdzieś w mieście. Dziecko dostrzega nagle małego słodkiego kotka, małego pieska czy też małą wiewiórkę. Zwierzę dzikie lub bez właściciela. I jak każdy maluch jest ciekawe świata. Chce dotknąć tego małego słodkiego kotka, małego pieska, liska czy też wiewiórkę. I już wyciąga rączki do zwierzaka, ale stop, zatrzymajmy ten obrazek na chwilę, zanim wydarzy się prawdziwa tragedia. Dzisiejszy film jest inspirowany niedawnym moim doświadczeniem z poradni, gdzie konsultowałam właśnie taki przypadek. Dziecko w takiej niby banalnej sytuacji zostało ugryzione przez bezpańskiego kota. Rozmawiałam z rodzicem na temat tego, co dalej ma zrobić i odniosłam dziwne wrażenie, że niestety, ale zapominamy często, a my lekarze musimy pamiętać o bardzo groźnej chorobie odzwierzęcej, o której zamierzam Wam dzisiaj powiedzieć. Czy domyślasz się już, o jakiej chorobie myślę? Czy można dziecku pozwolić głaskać obce, bezpańskie zwierzę? Dlaczego taka sytuacja może być bardzo groźna? W dzisiejszym filmie dowiesz się, jakiej śmiertelnej choroby musimy się bać. I pokażę Wam krok po kroku schemat postępowania w razie właśnie tej sytuacji ugryzienia przez bezpańskie zwierzę. Gotowi na kolejną porcję wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Cześć, witajcie, mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą, czyli specjalistą chorób dzieci. Ten kanał tworzę specjalnie dla Was, drodzy pacjenci, drodzy rodzice, by tłumaczyć Wam w prosty sposób medyczne pojęcia i medyczne procedury. Dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, by każdy z Was mógł właściwie dbać o swoje zdrowie i zdrowie Waszego dziecka. Uważam, że medycyna jest super i warto czerpać wiedzę ze sprawdzonych źródeł medycznych. I taki właśnie ma być ten kanał. Dzisiaj zajmiemy się tematem kolejnej choroby zakaźnej, która może dotyczyć zarówno dorosłych, ale niestety również dzieci. Zawsze w takiej sytuacji, kiedy doszło do ugryzienia, pokąsania przez dzikie zwierzę bądź jakiekolwiek zwierzę, my, lekarze, musimy o tej chorobie pamiętać. Ta choroba jest zoonozą, czyli chorobą odzwierzęcą. Człowiek zaraża się od chorego zwierzęcia. Czy domyślasz się już, o jakiej chorobie mowa? Oczywiście będziemy rozmawiać dzisiaj o wściekliźnie. Jest to bardzo groźna, śmiertelna choroba wirusowa. Musisz pamiętać, że wścieklizna niemal zawsze jest chorobą śmiertelną, ale niemal zawsze dzięki właściwemu postępowaniu jesteśmy w stanie jej zapobiec. Ale po kolei, jak tak naprawdę dochodzi do zakażenia? Wirus wścieklizny znajduje się w ślinie chorego zwierzęcia i może wnikać do naszego ciała na dwa sposoby. Poprzez uszkodzoną skórę, czyli w momencie ugryzienia, zadrapania jest kontakt ze śliną i wirus może wnikać do ciała człowieka, Bądź też drugi sposób, poprzez kontakt śliny z błonami śluzowymi, czyli na przykład naplucie do ust, czy też naplucie na oczy przez spojówki. I zanim powiesz, że wściekłego zwierzęcia przecież nikt nie będzie dotykał, no przecież widać, że to zwierzę tak naprawdę jest wściekłe, źle się zachowuje, jest agresywne. I tutaj jest Twój podstawowy błąd. Niestety to nie jest do końca prawda. Wirus wścieklizny u zwierzęcia powoduje zmianę zachowania. Niektóre zwierzęta będą rzeczywiście agresywne, pobudzone, będą się ślinić, ale niektóre będą zachowywały się wręcz odwrotnie. Będą potulne i spokojne, a niektóre będą domagały się wręcz pieszczot. To bardzo nietypowe zachowanie dla zwierzęcia dzikiego. Takiego zwierzaka zdecydowanie powinno się omijać, a już na pewno nie dotykać. Ale jeżeli doszło już do ugryzienia przez zakażone wirusem wścieklizny zwierzę, to jak wygląda dalej postępowanie choroby? Wirus poprzez ślinę zwierzęcia jest wydalony do rany, wnika do krwi i poprzez Twój układ nerwowy, nerwy obwodowe, zaczyna dostawać się do Twojego ośrodkowego układu nerwowego. Ten okres, zanim wirus trafi do mózgu i rdzenia kręgowego, nazywamy okresem inkubacji wirusa i ten w przypadku wścieklizny może trwać nawet do kilku, kilkunastu miesięcy, czyli ten okres, zanim pojawią się objawy choroby. A początkowe objawy wścieklizny są bardzo nieswoiste. Może to być osłabienie, gorączka, takie objawy przeziębieniowe. Do tego może pojawić się uczucie mrowienia, dziwnego uczucia w miejscu ugryzienia. Oczywiście nie będzie już rany. Następnie przechodzimy do fazy tych prawdziwych objawów wścieklizny, czyli objawów neurologicznych. I tutaj pojawiają się zaburzenia świadomości, zaburzenia mowy, zaburzenia psychiczne. Może się pojawić pobudzenie, niepokój, mogą się pojawić bardzo bolesne kurcze mięśni, wodowstręt, światłowstręt. Mniej typowe objawy wścieklizny to objawy porażenne. Dochodzi do takiego porażenia mięśni, że nie jesteś w stanie ich potem używać. Następnie w kolejnych fazach tej strasznej choroby pojawia się zapalenie mózgu, śpiączka, no i niestety choroba kończy się śmiertelnie. Czyli widzisz, że jest się czego bać. A co najgorsze w tym wszystkim, to to, że w momencie, kiedy występują już pierwsze objawy, czyli te objawy nieswoiste wścieklizny, my nie jesteśmy w stanie choremu już pomóc. Jest już za późno. Dlatego tak ważne jest, żeby wiedzieć, że trzeba działać natychmiast, od razu. Nie ma na co czekać. Jeżeli doszło do ugryzienia przez jakieś zwierzę, należy po prostu natychmiast szukać pomocy. A najlepiej to wiedzieć, co robić, żeby do takiej sytuacji w ogóle nie dopuścić. No dobrze, czyli co robić, jeżeli dziecko ugryzło zwierzę?
Po pierwsze, przede wszystkim należy zachować spokój i uspokoić malucha. No, każdy rodzic powinien wiedzieć, że ranę pokąsaną przez zwierzę, oślinioną przez zwierzę, należy bardzo obficie spłukać wodą, uwaga, z mydłem. W pierwszym odruchu rodzic oczywiście chce jak najszybciej zatamować krwawienie, nałożyć plasterek, żeby dziecko przestało płakać, bo wtedy nie widzi krwi, to się szybciej uspokaja. Ale nie w tym wypadku. Z rany chcemy się jak najszybciej pozbyć śliny zwierzęcia, więc obficie płuczemy ranę wodą, najlepiej z mydłem, a po przepłukaniu warto jest jeszcze odkazić tę ranę środkiem na bazie spirytusu. I nawet chat G P T, czyli sztuczna inteligencja, doskonale wie, co robić dalej. Jeżeli doszło do takiej sytuacji, należy szukać pomocy lekarskiej, bo w takiej sytuacji należy u osoby pogryzionej wdrożyć profilaktykę wścieklizny. Przypominam, lepiej zapobiegać, bo w tym przypadku nie mamy żadnego leczenia. Ważne jest też, żeby pamiętać, że jeżeli zwierzę jest udomowione, czyli właściciel tego zwierzęcia jest znany, trzeba zapisać dane tego człowieka, dane tego właściciela zwierzęcia, żeby to zwierzę zostało objęte obserwacją weterynaryjną. Żadne tłumaczenie właściciela, że zwierzak jest przecież szczepiony i nie ma objawów infekcji i że nic mu przecież nie jest, bo nigdy mu nic nigdy nie było i że to było przypadkowe ugryzienie, nie powinno Tobie wystarczyć. Tylko lekarz weterynarz po obserwacji zwierzęcia może wykluczyć objawy wścieklizny i tylko na tej podstawie lekarz, który wprowadził profilaktykę wścieklizny u pacjenta, u dziecka, które było pogryzione, może na tej podstawie przerwać całą procedurę. Tylko opinia lekarza weterynarii. Niestety, już też miałam taki przypadek, nierzadko spotykamy się z sytuacją, kiedy właściciel tego zwierzęcia nie jest skory do współpracy. Odmawia podania danych osobowych, odmawia zgłoszenia się do weterynarzy. W takiej sytuacji ja, czy lekarz, który podejmuje decyzję o podjęciu profilaktyki przeciwwścieklizny, musi takie zwierzę traktować jako nieznane, czyli nie wiemy tak naprawdę, co z tym zwierzęciem się dalej dzieje. Cały schemat, jeżeli chodzi o postępowanie, jest oczywiście dostępny za darmo w internecie. Pod filmem znajdziecie link do strony ministerstwa, gdzie jest zamieszczona cała ta tabelka i schemat postępowania w przypadku lekkiego pogryzienia, polizania przez zwierzę, kiedy możemy ewentualnie przerwać postępowanie poekspozycyjne. Ale zanim powiem Ci, jak wyglądało postępowanie u mojej pacjentki, myślę, że to jest bardzo dobry moment, żebyś zasubskrybował ten kanał. Udostępnij film dalej, bo w ten sposób ja zwiększam zasięgi kanału, a ja chcę pomóc jak największej ilości osób. No dobra, ale wracając do tematu. Jaki jest następny krok? Czyli po obfitym spłukaniu rany, przemyciu spirytusem, następny krok, zgłaszamy się do lekarza. Zgodnie z tą tabelką, zobacz tylko, nawet jeżeli rana jest niewielka, ale doszło do kontaktu ze śliną zwierzęcia, Możliwie jak najszybciej należy rozpocząć szczepienie przeciwko wściekliźnie u tego dziecka. Zwykle wykonuje się to w poradniach chorób zakaźnych i kwalifikuje do tego szczepienia lekarz specjalista chorób zakaźnych. Lekarz określa również ryzyko wystąpienia innych chorób, które mogą być przenoszone przez zwierzę, na przykład nadkażenia bakteryjnego oraz ryzyko wystąpienia tężca. Szczepionka zawiera inaktywowanego wirusa wścieklizny. Podajemy cztery albo pięć dawek w zależności od wybranego schematu. W bardziej ryzykownych przypadkach, gdy rana jest głęboka, podajemy również swoistą immunoglobulinę przeciwko temu wirusowi wścieklizny. I ważny temat. Musimy zdążyć przed pełnym okresem inkubacji tego wirusa. Czyli im szybciej, tym lepiej. I tak jest właśnie zaplanowane to szczepienie. To powoduje, że nasz układ odpornościowy, który nauczy się w formie tego szczepienia, jak zwalczyć tego wirusa, będzie umiał z nim walczyć. Przypominam, nie ma leku na wściekliznę. Całe szczęście w Polsce od kilku lat nie odnotowywano przypadków wścieklizny u człowieka. Jednakże co roku przeprowadzanych jest około dziesięć tysięcy szczepień poekspozycyjnych. Czyli takie sytuacje niestety się zdarzają. Nie wiem, czy wiesz, ale dwa razy do roku, wiosną i jesienią, Państwowa Inspekcja Weterynarii przeprowadza wyrywkowe szczepienia lisów w polskich lasach właśnie na wirusa wścieklizny, ponieważ okazuje się, że głównym takim rezerwuarem, oprócz oczywiście psów, kotów czy innych zwierząt, w Polsce głównym tym rezerwuarem są lisy. Ale mimo tych naszych działań profilaktycznych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano w Polsce dwa ogniska zwierząt chorych na wściekliznę w województwie mazowieckim. Ta choroba występuje na całej ziemi. Najwięcej wirusa wścieklizny wiemy, że jest w Afryce i w Azji i wyjeżdżając w tamte kraje na pewno będziesz miał zalecone wykonanie takiego szczepienia. Chciałabym, żebyście pamiętali, że jest to bardzo groźna choroba. Ona niestety występuje w środowisku, również w Polsce się zdarza, mimo naszych działań profilaktycznych, więc ważne jest, żeby pamiętać, by zmniejszać maksymalnie ryzyko ekspozycji na tego wirusa. Staramy się uczyć dzieci tego, żeby nie dotykały bezpańskich zwierząt, zwłaszcza takich, które zachowują się dziwnie, a jeżeli dojdzie do sytuacji pogryzienia, w jakiejkolwiek sytuacji pogryzienia przez zwierzę, czy udomowione, czy też dzikie, ważne jest, żeby skontaktować się natychmiast z lekarzem i wdrożyć odpowiednie postępowanie profilaktyczne, bo w ten sposób możemy uratować zdrowie i życie Twojego dziecka. Na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Inne filmy o chorobach zakaźnych znajdziesz tutaj, a tymczasem do zobaczenia w następnym filmie. Pa!